Cześć! Czasami są takie tematy, które po prostu elektryzują wszystkich odbiorców i człowiek się zastanawia, czy to prawda, czy to nieprawda, jak to się może skończyć. Jednym z tych tematów, który ostatnio wyszedł na światło dzienne, jest teoretyczne przejście Neymara do jednego z klubów z Manchesteru, Manchesteru City lub United za kwotę około 190 milionów euro. Do poruszenia tematu zachęcił mnie artykuł akurat na fcbarca.com, ale te tematy pojawiały się już ostatnio na, nie wiem czy nie na Onecie, ale na jakichś takich już portalach oczywiście z wiedzą specjalistyczną i rzetelną. W każdym razie, o co chodzi? Sam ojciec Neymara powiedział ostatnio, że rzeczywiście wpłynęła za niego oferta, za jego syna oferta w wysokości 190 milionów euro i była to oferta od Manchester United. Czy jest to realne? Pomijając finansowe fair play, gdzie nie mam danych dotyczących tego, jaki jest przychód United, na co mogą liczyć w okienku transferowym, myślę, że jest to jak najbardziej realne. Jeżeli United chce wyciągnąć Mourinho, Mourinho na pewno musiał dostać zapewnienie o dużym wsparciu nawet finansowym dla rozwoju klubu, na zakup nowych zawodników, jego filozofii wprowadzenia zespołu. Oczywiście to wszystko jest nieoficjalne, nawet nie wiemy, czy Mourinho będzie trenował United, ale nie można wykluczyć takiej opcji, myślę, że jest bardzo prawdopodobna. I jak najbardziej wydaje mi się, że jednym z takich hasełek wyborczych w cudzysłowie może być chęć właśnie ściągnięcia do siebie Neymara. Z drugiej strony pojawia się wątek Manchesteru City, które na pewno chciałoby konkurować z United nawet na poziomie transferowym, a jeżeli chodzi o pieniądze, no to tutaj mają czym się <laughs> wykazać, nie ukrywajmy. 190 milionów euro nie jest to dla nich jakiś duży skok, wydaje mi się, i wydaje mi się, że mogą bardzo łatwo obejść też finansowe fair play. Wystarczy jakaś dziwna transakcja z kieszeni szejka na konto klubu. Naprawdę ludzie z pieniędzmi potrafią robić dobre, dobre patenty, żeby osiągnąć swój cel. I wydaje mi się, że byłby to projekt budowany będzie przez Guardiolę, przypomnijmy, naprawdę ambitny. Wydaje mi się, że w końcu będzie to projekt, który będzie chciał realnie, a nie tylko na papierze i teorii, powalczyć o Ligę Mistrzów w przyszłości. Bardzo dobry trener, skład, no tam naprawdę nie ma się do czego doczepić i kupa pieniędzy, żeby jeszcze go wzmocnić. I wydaje mi się, że Neymar może być takim haczykiem naprawdę mocnym dla szejków z Manchesteru City. Pozostaje pytanie, co na to wszystko sam piłkarz, bo przecież jego zdanie jest tutaj bardzo istotne. Spójrzmy na to, jeżeli chodzi o poziom sportowy klubów. Wydaje mi się, że patrząc na sam poziom sportowy, nigdzie by się nie ruszał, no bo Barcelona jest w tym momencie najwyżej, nie ulega to w ogóle żadnej wątpliwości, więc jakikolwiek ruch w innym kierunku sportowo byłby na pewno krokiem w tył. Ale z jednej strony może uniezależnić od Messiego, może budować sam własną markę jako tego swojego lidera właśnie z prawdziwego zdarzenia, a nie czekać jak za, nie wiem, 3 lata, czy kiedy Messi znacząco obniży poziom i to Neymar oficjalnie przejmie pałeczkę. To jest też ten motyw. Druga sprawa to są pieniądze.
Nie wydaje mi się, żeby patrząc na to, co działo się do tej pory, Neymar był człowiekiem nie zwracającym na to uwagę, a zwłaszcza jego ojciec, który no ładnie potrafił od Barcelony wyciągnąć dobry hajs, przez który teraz jest cała afera w ramach jakichś tam kwot niewliczonych w transfer, bardzo sprytnie to jest wszystko ujęte, więc ten aspekt finansowy jest też bardzo ważny. Jeżeli wyciągniemy z tego średnią, czyli bardzo wysokie pieniądze, niezły poziom sportowy mimo wszystko i możliwość budowania marki takiej własnej, w sensie ja jestem liderem drużyny, która walczy o najwyższe cele, to jest to jak najbardziej moim zdaniem realne, choć ta kwota jest porażająca. Co na to piszą użytkownicy w komentarzach? No tutaj raczej sprawa wygląda sceptycznie, aczkolwiek na przykład bardzo fan tutaj słusznie zauważa, że czeka na jakąś wypowiedź Neymara, bo jeżeli nic nie powie, to znaczy, że chce ugrać jak najwięcej hajsu na nowy kontrakt i to się nie podoba jemu. Ja się pod tym podpisuję, rzeczywiście na to wygląda. Są takie głosy jak na przykład Alex Messi niewykluczające takiego ruchu. Słuchajcie, kwota 190 czy 200 milionów euro, no to jest dwukrotne przebicie najdroższego obecnie transferu świata, więc to naprawdę wydaje mi się, że taka oferta na stole ciężko, żeby się nad nią nie pochylić. Ja rozumiem, że Neymar zapowiada się na wielką gwiazdę, na może najlepszego zawodnika w przyszłości świata, ale to jest 200 milionów i to jest też wola piłkarza, która tutaj, jak już wspomniałem, jest bardzo istotna. Ale bardzo dużo głosów jest takich właśnie, że to są bzdury, że co najwyżej to oni mogą za te pieniądze dostać korki, że powalczyć mogą jego koszulkę z autografem i tak dalej, i tak dalej. Dopóki Barca będzie mu gwarantowała przez zwykłe, także rozumiemy oczywiście tutaj te wypowiedzi. I tutaj jest właśnie pytanie. Jak wy sądzicie? Dajcie znać w komentarzach, do której przypisujecie się grupy. Do tej, która wierzy, że coś jest na rzeczy i może dojść do takiego ruchu transferowego jeszcze tego lata, czy może jesteście po drugiej stronie, sądzicie, że tak naprawdę to jest wszystko pic na wodę, albo wymysł gazet, albo może walka o kontrakt właśnie, tak jak tutaj ktoś wspominał z użytkowników i chęć zarobienia jak największych pieniędzy. Dawajcie znać w komentarzach, co sądzicie, a jeszcze dzisiaj na kanale najprawdopodobniej wieczorem pojawi się diss i props na Messiego, dwie kolejne piosenki, takie nazwijmy, odnoszące się właśnie do tego Argentyńczyka, także w kontakcie, sprawdzajcie, co się dzieje na kanale wieczorem i widzimy się przy innej okazji. A tego typu format, dajcie znać, czy Wam się podoba, jak jest jakiś istotny temat, żeby krótko, przez parę minut właśnie poruszyć go, opowiedzieć, jakie są szanse, o co chodzi i tak dalej. Dzięki wielkie za opinie, komentarze, subskrypcje. Do zobaczenia. Hej!